Cześć, witajcie na początku majówki. Mam nadzieję, że spędzicie ją bardzo ciekawie, a jeżeli nie, albo nawet zresztą większość moich widzów i tak ogląda mnie na komórkach, więc dzisiaj recenzja kontrolera Nacon Revolution Pro Controller Unlimited. Za niedługo Naconowi i innym firmom skończą się chyba słowa, które będą mogli zmieścić na pudełku. W każdym razie jest to jeden z najtańszych kontrolerów klasy premium na PlayStation 4. Konkurencja to Astro C40, Razer Raiju Ultimate i Scuf Vantage, o ile dobrze kojarzę. Wszystkie te kontrolery oscylują w okolicach $200. W zależności od tego, jak dobrze poszukacie. Ten można kupić za 650 zł i uważam, płacąc z własnej kieszeni za ten kontroler, że jak najbardziej jest to kontroler, który może być wart waszych pieniędzy. Nie zauważyłem na nim żadnego driftu, nie zauważyłem na nim żadnego input lagu, nie zauważyłem żadnych problemów związanych z działaniem mechanicznym, które pojawiały się na jego droższych konkurentach. Poza tym oprogramowanie jest dosyć przyjazne, a obsługa, jedyne czego tak naprawdę od Was wymaga, jeżeli gracie na PlayStation od dawna, to przestawienia się na asymetryczne gałki. I jako gracz, który od 95 roku gra na PlayStation, powiem Wam, że to jest możliwe, jeżeli tylko chcecie. Drugą rzeczą, na którą muszę zwrócić uwagę, o czym będę mówił dalej, ale to jest taki wstęp dla leni, którzy nie będą chcieli zobaczyć reszty materiału, są te przyciski. Uważam, że są one troszeczkę za słabo zaakcentowane na obudowie i w momencie, kiedy gram, zwłaszcza w ferworze walki i wykorzystuję te palce, które zazwyczaj nie są wykorzystywane podczas grania na konsoli, po prostu czasem nie jestem pewien, czy mój palec leży na przycisku. Ale o tym w samej recenzji. Zachęcam Was do lajkowania, subskrybowania i udzielania. Jakakolwiek forma interakcji z tym materiałem sprawia, że algorytm YouTube jest dla mnie bardziej przychylny, a dzięki temu kanał może się rozrastać. Także zapraszam Was na moją recenzję kontrolera Nacon Revolution Pro Controller Unlimited. Po tym wstępie myślę, że powinniśmy pomówić o jakości wykonania tego kontrolera. Zostały w nim wykorzystane wysokiej jakości plastiki, przynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ nic nie trzeszczy, nic nie skrzypi, nic mi jeszcze nie pękło. Można ich tu znaleźć kilka rodzajów. Sama obudowa kontrolera sprawia wrażenie dosyć przyjemnej w dotyku ze względu na specyficzny materiał, z którego została wykonana i to jest jakby największa część tej obudowy. Jest to jakiegoś rodzaju plastik pokryty czymś w rodzaju gumy. W każdym razie jest naprawdę przyjemny w dotyku. Nie jest śliski, ale jednocześnie jest mało odporny na pot, więc nie jest to problem takiego, wiecie, błyszczącego plastiku, na którym zostają odciski palców, ale bardziej problem materiału, który częściowo wchłania nasz pot, pozostawiając przynajmniej dla niektórych, wydaje mi się, nieestetyczne ślady. I muszę zaznaczyć, że nawet ściereczka, która jest dodana do kontrolera, nie jest w stanie usunąć tego typu śladów, ponieważ jak zapewne domyślacie się, przed przygotowywaniem tej recenzji bardzo dokładnie starałem się wytrzeć ten kontroler. W różnych miejscach kontrolera, tak jak wspomniałem, wykorzystane są różne plastiki. Mają one przede wszystkim zwiększyć wytrzymałość tych konkretnych elementów konstrukcji i na przykład pierścień wokół gałek jest wykonany z twardego, bardzo śliskiego plastiku, który nie powinien się wycierać. Same trzpienie, mimo że są wykonane z plastiku, możemy na nie nałożyć takie tulejki stalowe, które jak widzicie mają kilka rozmiarów i pozwalają nam zmniejszyć promień wychylenia. Sam osobiście nie znalazłem dla nich zastosowania. Przynajmniej jeżeli chodzi o te tulejki, które mają grubsze ścianki. Ja osobiście nie lubię ograniczać sobie promienia wychylenia gałki ze względu na to, że odbieram sobie w pewnym sensie precyzję. Chociaż znam osoby, które wykorzystują średnie ustawienie tych gałek, ja osobiście wolę korzystać z najcieńszych, a resztę ustawić sobie w oprogramowaniu. Więc tak naprawdę jedyną rzeczą, o którą się martwię, jeżeli chodzi o gałki analogowe w Nacon Revolution Pro Unlimited, są elementy plastikowe odpowiedzialne za utrzymanie nasadek, czyli tych grzybków analogowych na miejscu. Bo o ile samo nałożenie tych tulejek, które są wykonane ze stali, są bardzo fajnie wykonane, nie ma większego ryzyka ich uszkodzenia, no może poza tymi najcieńszymi, to same grzybki oraz trzpienie są już wykonane, tak jak wspomniałem, z plastiku i mają pewne elementy, które za każdym razem, kiedy wpinamy je w siebie, po prostu one delikatnie muszą się odginać. Obawiam się, że jeżeli będziemy bardzo często wymieniać te elementy, dojdzie do zmęczenia materiału i to po prostu pęknie. Na chwilę obecną nie znalazłem tak naprawdę żadnych problemów z samym systemem. Jest on bardzo prosty do ogarnięcia, nie wymaga szczególnie dużej siły, ale jednocześnie trzymają się te elementy w swoich gniazdach bardzo dobrze. Przyjemny klik informuje nas o tym, że wszystko wskoczyło na miejsce i tak naprawdę kolejne miesiące użytkowania tego pada pokażą, czy pojawi się jakiś problem ze zmęczeniem materiału, czy to się wyłamie, czy to się będzie trzymało. Ja osobiście w momencie, kiedy ustawiłem już sobie te gałki w sposób, który mi odpowiadał, wybrałem odpowiednie końcówki wklęsłe w tym wypadku, nie planuję ich zmieniać, ponieważ każda zmiana wpływa na pamięć mięśniową, która jest bardzo ważna w różnego rodzaju grach. Pomówmy teraz troszeczkę o przyciskach funkcyjnych, czyli o trójkącie, kwadracie, kółku i krzyżyku. Słuchajcie, te przyciski są tutaj większe niż te, które macie na standardowym DualShocku. Niedużo, milimetr, maksymalnie 1,5 do 2, nie mierzyłem, ale no odczuwalnie są większe. Sprawia to, że łatwiej można w nie trafić, chociaż jeżeli mam być szczery, to nie wydaje mi się, aby ktokolwiek, kto miał standardowego DualShocka, poczuł jakąś znaczącą różnicę No a jeśli miałeś kłopoty z trafieniem w przyciski na standardowym DualShocku, to nie wydaje mi się, aby powiększenie ich o 2 mm jakoś szczególnie pomogło Ci w tym problemie, ponieważ wydaje mi się, że problem nie leży po stronie pada. Grając na tym padzie przez mniej więcej 25 dni codziennie odniosłem też wrażenie, że pewnego usprawnienia czy polepszenia designu doczekał się krzyżak i mówię tutaj względem pierwszego Nacona, ponieważ nie miałem okazji korzystać z Nacona V2, więc grałem głównie w Dragon Ball FighterZ na tym krzyżaku, nie miałem żadnych problemów z rejestrowaniem zarówno kierunków głównych czy skosów. Ale słuchajcie, biorąc pod uwagę, że większość obecnych gier jest projektowana na konsolę z myślą o wykorzystaniu gałek analogowych, a sam nieszczególnie często <laughs> korzystam z krzyżaka jako mojego głównego sposobu kontroli w grach, nie zauważyłem tutaj jakichś szczególnych wad, o których warto by było wspomnieć. Jestem jednak przekonany, że są osoby, które częściej wykorzystują tą formę sterowania i ich uwagi, ich spostrzeżenia będą na pewno bardziej krytyczne i bardziej celne. Teraz myślę, że można by powiedzieć kilka słów o samych analogach oraz triggerach, które są na pewno dosyć istotnym elementem tego kontrolera. Jak wspomniałem we wstępie, nie zauważyłem tutaj żadnego driftu, nie zauważyłem żadnego lagu. Gałki bardzo sprężyście wracają na swoją pozycję, jednocześnie nie przebijając centrum, czyli w momencie, kiedy puścimy gałkę z boku, ona wraca dokładnie do środka i nie przechodzi na drugą stronę, czyli nie ma takiego, jakby to powiedzieć, drgania. I przede wszystkim mamy tutaj też bardzo ważne, o czym trzeba wspomnieć, podobnie jak w poprzednich kontrolerach Nacona, mamy asymetryczne ustawienie gałek, które z całą pewnością może być problematyczne dla wieloletnich użytkowników PlayStation. I zapewniam Was, słuchajcie, jeżeli zdecydujecie się na ten kontroler, to mniej więcej po tygodniu czy dwóch, jeżeli będziecie w stanie to wytrzymać, będziecie się w stanie przyzwyczaić do tych gałek. Oczywiście trzeba chcieć i mieć cierpliwość. Ja sam, słuchajcie, gram na konsolach PlayStation od wydania oryginalnego PSX-a w 95 roku i udało mi się przyzwyczaić do tego asymetrycznego ustawienia, więc jest to jak najbardziej możliwe. Jeśli chodzi o same gałki, to słuchajcie, odnoszę wrażenie, że stawiają inny opór w trakcie wychylania niż analogi DualShocka. W moim odczuciu jest on mniejszy i przyznaję, słuchajcie, że przyzwyczajenie się do tego innego oporu sprężystości gałki zajęło mi troszeczkę czasu. Pamięć mięśniowa nie jest czymś, co łatwo mi przezwyciężyć i przygotujcie się, słuchajcie, na górę frustracji, jeżeli zdecydujecie się podjąć wyzwanie przestawienia się na asymetryczne ustawienie gałek oraz przyzwyczajenia się do nowej dynamiki, czy jak kto woli, oporu wychyłu gałki. Jak już wspomniałem wcześniej, w tym kontrolerze możemy fizycznie ograniczyć promień wychylenia gałki za pomocą specjalnych metalowych tulejek. Oprócz tego też wspomniałem pokrótce, że możemy wykorzystać dwa rodzaje końcówek analogowych, wklęsłe i wypukłe. Niestety producent nie przewidział możliwości zmienienia wysokości trzpienia gałek, która również w mojej opinii powinna być standardem w kontrolerach premium. Jestem przekonany, że słuchajcie, dla wielu osób, które zdecydują się zapłacić te 650 plus złoty za kontroler, będzie to duży minus, ponieważ ja osobiście lubię grać na przedłużonym analogu, ponieważ daje mi to większą precyzję.
I na szczęście dla mnie i innych osób, które lubią tego typu modyfikacje, można bez problemu na te analogi założyć gumki, na przykład Hamy, które jakiś czas temu można było kupić za 19 zł w zestawie z Fallout 76. Więc znalazłem sobie właśnie takie gumki, mimo że sam grzybek analoga jest ciutkę mniejszy niż ten na standardowym DualShocku, bez problemu ta nasadka się trzyma, nie spada i jednocześnie nie ryzykujemy uszkodzenia samej nasadki, więc jest to rozwiązanie, jeżeli chcielibyście przedłużyć swoją gałkę analogową. Natomiast nie udało mi się przetestować bardziej markowych nasadek, po prostu nie mam do nich dostępu i nie chciałem specjalnie kupować Control Freaków i innych tego typu bajerów. Więc jeżeli będziecie mieli jakieś informacje na ten temat, to po prostu piszcie w komentarzach. Jeśli natomiast chodzi o spusty, to w kontrolerze zastosowano analogowe przyciski o jakości rzekomo przemysłowej, o czym sam producent chwali się na stronie. I słuchajcie, same triggery działają naprawdę bardzo płynnie, sprężyście i stawiają przez całą drogę taki sam opór. Nie mamy wrażenia, że naciskamy na sprężynę, która stawia nam coraz większy opór, a sam opór jest ciutkę większy niż w standardowym DualShocku. Muszę tutaj zaznaczyć, że same triggery dla wielu graczy mogą nie posiadać dosyć istotnej dla nich funkcji, czyli fizycznego, mechanicznego ogranicznika wychylenia. Nacon we wszystkich swoich konstrukcjach premium stawia na regulację software'ową, która mimo że zapewnia tak naprawdę dokładnie tą samą funkcjonalność, to nie daje graczom takiego fizycznego odczucia osiągnięcia maksymalnej aktywacji przycisku. Same przyciski L1 i R1, słuchajcie, wykorzystują mikrostyki, nic nadzwyczajnego, słychać bardzo przyjemne kliknięcie, tak samo jak zresztą przyciski pod gałkami analogowymi, czyli L3 i R3. Nie ma tutaj żadnych wad, przyciski bardzo fajnie leżą pod palcami i reagują adekwatnie. No i słuchajcie, na sam koniec omówienia elementów sterowania zostawiłem sobie dodatkowe przyciski S1, S2, S3 i S4, ponieważ mam troszeczkę mieszane uczucia co do ich funkcjonalności. Z punktu widzenia ergonomii ich umiejscowienie jest naprawdę dobre. Problemem dla mnie jest niewystarczające zaakcentowanie tych przycisków na obudowie. Jeżeli można to tak określić, słuchajcie, czasem po prostu nie jestem pewien, czy mój palec jest na tym przycisku, czy nie. Być może potrzebuję więcej czasu niż te 25 dni, aby przyzwyczaić się do ich lokalizacji, ale tego typu problemu nie miałem w innych kontrolerach, na których te przyciski były w jakiś specyficzny, znaczący sposób zaakcentowane na obudowie. Tutaj praktycznie licują się, słuchajcie, z obudową i mamy tylko drobną fakturę, drobne wycięcie pokazujące nam, czy dające nam odczuć, że nasz palec znajduje się na przycisku. I słuchajcie, przez cały czas, kiedy ten kontroler był w moich rękach, grałem na nim przede wszystkim w FPS-y oraz inne gry, aby sprawdzić jego funkcjonalność i móc o tym powiedzieć w tej recenzji. Jednak przez ten cały czas powtarzał się problem jakby braku świadomości lokalizacji tych przycisków. I wiem, że i zauważyłem też, słuchajcie, zauważyłem, że w miarę postępu czy mijania czasu coraz rzadziej zdarza się, że nie trafiam w ten przycisk lub jestem cały czas bardziej świadomy jakby lokalizacji. Ale w poprzednim Naconie V1 nie miałem w ogóle takiego problemu, ponieważ ten przycisk cholera wystawał i nie było sposobu, żeby go pominąć. Więc wydaje mi się, że z biegiem czasu przyzwyczaję się do tego jeszcze bardziej Ale gdyby te przyciski były lepiej zaakcentowane na obudowie, ten problem mógłby nie wystąpić w ogóle. I to już prawie koniec. Słuchajcie, jeszcze kilka słów o żywotności baterii, ponieważ jak doskonale wiecie, ten pad ma zarówno funkcjonalność przewodową, jak i bezprzewodową. I dostajecie, jeżeli chodzi o przewód 3-metrowy kabel USB-C, co eliminuje konieczność zastanawiania się w ogóle, w jaki sposób wpiąć tą wtyczkę w pada, co jest bardzo miłym rozwiązaniem. Sama wtyczka jest naprawdę bardzo dobrze zaprojektowana i w odróżnieniu do poprzednich konstrukcji Nacona, jeżeli ktoś miał jedynkę, V1, to wie, tym razem mamy rozwiązanie standardowe, które dodatkowo dzięki specjalnemu zagłębieniu, takiemu slotowi, wzmacnia i usztywnia połączenie, zmniejszając znacząco, słuchajcie, ryzyko wyłamania kabla czy uszkodzenia go. A nawet, słuchajcie, nawet jeżeli ten kabel by wam się uszkodził, to będzie o wiele łatwiej go zastąpić, ponieważ w przypadku pierwszej wersji Nacona, nie pamiętam jak było w drugiej, musieliśmy zamówić dodatkowy kabel od producenta, który wcale nie był tani. Teraz po prostu idziemy do pierwszego elektromarketu i kupujemy kabel USB-C na USB. Jednak jeżeli zależy Wam na graniu z użyciem przewodu, to lepiej kupcie poprzednią wersję Nacon Revolution V2, która pod względem funkcjonalności nie odstaje tak bardzo od tego pada, a jest o 200 zł tańsza. Natomiast ten kontroler to przede wszystkim możliwość gry bezprzewodowej. I tutaj wcale nie mamy aż tak złych osiągów. Zasięg bezprzewodowej funkcjonalności pada przekracza, przynajmniej w moim przypadku, to co deklaruje producent, czyli 7 metrów. U mnie konsola znajduje się w innym pokoju niż ekran, na którym gram. Jest to około 7 do 9 metrów, w zależności od tego, w którym miejscu na sofie siądę. I o ile w przypadku DualShocków czwórek zawsze muszę siadać w konkretnym miejscu, ponieważ tracę ten zasięg i to jest ledwo co 7 metrów, w przypadku tego kontrolera nie miałem żadnych problemów z zasięgiem w dowolnym miejscu pokoju, więc ten zasięg w moim przypadku wyszedł troszeczkę wyższy. Natomiast jeżeli chodzi o żywotność baterii, to po wyłączeniu wibracji i zmniejszeniu podświetlenia tego pierścienia do minimum udało mi się wydłużyć żywotność baterii do 45 minut po deklarowanych przez producenta 7 godzinach, czyli 7 godzin 45 minut udało mi się wycisnąć z tego kontrolera, ale zaznaczam, że nie podpinałem też headsetu do samego kontrolera, więc korzystałem z innych słuchawek, więc jeżeli będziecie korzystać z wibracji, podświetlania i słuchawek, prawdopodobnie ta żywotność spadnie do 6-6,5 godziny, w zależności od tego, jak bardzo intensywna będzie ta gra i jak często silniczki w kontrolerze będą działały. Na sam koniec troszeczkę o wyważaniu kontrolera i o etui. Słuchajcie, samo wyważanie jest rozwiązane w o wiele lepszy według mnie sposób niż w przypadku poprzednich wersji, czyli V1 i V2. Nie potrzebujemy żadnego specjalnego narzędzia, aby dostać się do samej komory, w której montujemy odważniki, które są w wagach 10, 14 i 16 gram.
Dzięki temu możemy dostosować kontroler do siebie i tak jak widzicie, mimo że robię to jedną ręką, jest to dosyć proste. Co więcej, same te klapki, które jak widzicie można jedną ręką odsunąć, są skonstruowane w taki sposób, że w trakcie tych wszystkich dni gry nie zdarzyło mi się ani razu, żeby w trakcie nawet mocnej wymiany ognia czy jakiejś bardzo mocnej i intensywnej akcji, żeby same mi się te elementy otworzyły. Oczywiście, jeżeli macie ten kontroler, to jestem ciekaw waszej opinii o tym nowym sposobie montażu odważników, ale to w komentarzach. Teraz przechodzimy do etui. Samo etui jest bardzo fajnie zaprojektowane, ładne niebiesko-czarne kolory, kojarzą się oczywiście z PlayStation 4. W etui znajdzie się miejsce na każdy element, który może Wam się przydać, jeżeli zabieracie kontroler na przykład do kumpla. Znajdzie się miejsce na kabel, na absolutnie wszystkie elementy kustomizacyjne oraz na odbiornik bezprzewodowy, więc jest to naprawdę fajnie zaprojektowane pudełeczko, które jest dosyć wytrzymałe. Nie twierdzę, że powinniście po nim skakać, ale na pewno nie powinno nic się stać waszemu kontrolerowi, jeżeli po prostu wrzucicie je do plecaka. Zanim przejdę do podsumowania, kilka słów o samym oprogramowaniu. Omówiłem je co prawda w innym materiale, więc nie będę się tu rozgadywał na ten temat. Zachęcam Was do obejrzenia. Gdzieś tu to powinno wyskoczyć w formie jakiejś karty. Natomiast sam proces programowania za pomocą aplikacji jest dosyć przejrzysty i prosty, co nie znaczy, że jest idealny. Aplikacja mimo to pozwala na bardzo szeroką gamę modyfikacji, zarówno, słuchajcie, czysto funkcjonalnych, jak i mniej istotnych, czyli wizualnych. I jeżeli miałbym w jakiś sposób podsumować ten kontroler, to jest on bardzo dobrym przykładem na powiedzenie wielu graczy, którzy twierdzą, że lepiej poczekać na kolejną wersję konsoli, na kolejną wersję pada, na kolejną wersję czegoś, co może zostać dopracowane. I o ile nadal kontrolery na PlayStation 4 są dalekie od ideału, jakim dla mnie osobiście jest Xbox Elite Controller, to mamy tutaj do czynienia naprawdę z bardzo dobrym, funkcjonalnym urządzeniem, które na tle konkurencji nie odstaje funkcjonalnością, ale za to kusi atrakcyjną ceną. Jeżeli chodzi o trwałość tego urządzenia, to wszystko wyjdzie dopiero w czasie. Gwarantuję Wam, że za 9 miesięcy, za 12 miesięcy postaram się zrobić kolejny materiał, tak jak w przypadku moich starych słuchawek do PS3, PS4, Trytonów 5.1. Powiem Wam po prostu, co się zmieniło w funkcjonalności tego kontrolera. Jeżeli macie kasę, jak najbardziej polecam ten kontroler. Nie jest idealny, słuchajcie. Fakt, że nie mamy tutaj symetryczności w tym całym ustawieniu, w tym całym dziadostwie, jest dla wielu graczy po prostu skreśla ten produkt z ich potencjalnej ceny, czy raczej z ich potencjalnej listy zakupów. I się nie dziwię, słuchajcie, pewne przyzwyczajenia bardzo trudno przezwyciężyć. Z mojej strony to będzie wszystko. Uważam, że przynajmniej na razie ten kontroler spełnia moje wymagania. Jego funkcjonalność pozwala wykorzystać naprawdę do maksimum potencjał wielu gier, zwłaszcza tych, które są nastawione na akcję, czyli przede wszystkim FPS-y, bijatyki. Tak jak widzieliście, przydał mi się w Sekiro, przydał mi się w Path of Exile, przydał mi się w Anthemie, w którego już bardzo rzadko gram, ale nadal w Doomie 2016. Te wszystkie gry, które widzieliście, były ogrywane właśnie na tym kontrolerze i nie sprawiły, że nagle zacząłem być bogiem na arenie, ale sprawiły, że miałem większą kontrolę i miałem pewną przewagę, ponieważ w wielu przypadkach mogłem wykonywać komendy, które wcześniej wymagały, abym ściągnął kciuk z tej gałki i skorzystał z tych czterech przycisków. Więc odpowiednie przypisanie funkcji tutaj na pewno da Wam pewną przewagę, ale nie uczyni z Was mistrza areny. To nie ten kontroler wygrywa gry, tylko gracze, którzy odpowiednio go skonfigurują. Więc z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zapraszam Was na Discord, jeżeli chcecie podyskutować. Zapraszam Was do zadawania pytań w komentarzach. Lajki, dislajki i udostępnianie pomagają temu kanałowi. Algorytm YouTube uwielbia interakcje, więc z mojej strony to już wszystko. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Jak zwykle, słuchajcie, tak szybko jak to będzie możliwe. Trzymajcie się, cześć.